Ty no patrz.
Nie.
Nie no, yo. Nie spodziewałem się.
Dostał przesyłkę od Towarzystwa Opieki nad Bezdomnymi goryłkami, jakie będą tego konsekwencją.
Dostał bezdomnymi.
To małpa w skarbcu to tylko głupoty.
Siemaneczko, z tej strony DawidekExplorator. Jesteśmy na opuszczonym domu. Nie dam, zrobiłem wstęp na początku, ale stwierdziłem, że przez takie coś mam wam pokazywać to. Co? Ty, coś jest. Japonka. No i stwierdziłem po prostu, że nie będę wam pokazywał, bo po co. Ty. Jest jakieś wyposażenie.
Tam jest.
Dobra, dobra. Patrz, patrz, patrz. Czekaj, zrobię tę fotę. Wejdę od razu na aparat. Daj lampę. Nie. O! Ty, niezłe wyposażenie, stary.
Piłka do kosza.
No. Kurwa. Dobra, później porobię zdjęcie. Ale powiem ci tak, ej, nie spodziewałem się po tym domu.
A przejście jakby. Dalej.
Ale jest na drugie piętro. Ty, ale powiem ci, nie spodziewałem się, że jakieś wyposażenie będzie. Patrz! Lampki. Zobacz sobie.
No.
No.
Ale zapalniczka ma.
No, czekaj.
O, widzę pająka nawet.
<laughs> Uff. Chodź. I śpieszy masz lampę, chyba że dasz. Na foty później. Ty gazety jakieś. No co, ja wchodziłem po takie, co się zawalały już.
To może nie we dwóch.
No w sumie no logiczne, ale już weszłem. A jak już weszłem? Ty no patrz.
O, nie.
Foty. Mówiłem ci, warto. Ty, mówiłem ci, że coś tu jest ukryte. Patrz. Ty, żub... Aha, menal, nie? Ale stary. Piwka, no. I całe? Nie, wypite. Co?
Stary. Nie no. Co jest? Patrz. Kalkulator. Ej, no ja się nie spodziewałem. Dosłownie. Czekaj, bo jest drugie jeszcze coś. No. Tu też jest wyposażenie jakieś.
Uważaj, bo tam się urwało.
Gdzie?
To
To idź.
wali się to. Tam się wali.
No spoko.
To było.
O, stary.
Uważaj, tu uważaj, bo to było.
Stary. To jest spali, wiesz? O, stary, ale laska. Stary, no foty. Co? O, chłopie. Ta. Nie no, yo. Nie, nie spodziewałem się. Dużo fot będzie. O co się? Stary. A ja mówiłem ci, że coś ten dom ukrywa. Wiesz? Tak? No nie wiem, ale ja ci mówię.
Ale uważaj, bo to jest ten dom.
Dobra, wywalone.
Patrz to.
Ty, nie, no muszę to wziąć. Aha, bo... O lol, ej, to by działało jeszcze. Co?
Tam nie idziemy, bo jest właśnie zawalone.
A widzę, ale na górę bym poszedł jeszcze. Nad tobą.
No, ja bym jeszcze tutaj patrzył do tyłu.
No. Tam, tu jeszcze muszę...
Dlatego pisać, że szybko wszystko, nie?
No. Ale nie no, ja stary, wiesz o co chodzi. To bardziej chodzi o...
Ty, malunek, malunek. Jakieś dziecko tu malowało.
Chłopie, ale czekaj, poszperajmy w szafkach. Bo nieraz w takich szafkach możecie sobie coś nie znajdować. Ja zawsze szperam. Bo wiesz. A widzisz? Ale i tak coś jest. No może nie aż tak ciekawe. Obyczaja? Dobrze widzę? Ty, wiesz co? Dziwi mnie to jeszcze.
Już kiedyś pokój dziecięcy.
No, był. A zobacz, po łóżku widać. Tu takie właśnie... Czekaj.
97.
Ty, piwko jeszcze jest.
97.
Co? O stary.
Numer 15 270. Na wyspie Wielkanocnej Getta.
No, ale wiesz co, nie spodziewałem się tego takiego domu, nie? Ty też? W ogóle. Ja myślałem, że to będzie taki, wiesz, taki spontanie pusty.
Nie, moje bezcenne zdolności, ty małpo. Czy nie wiesz, że dolary są ciężkostrawne? Szczególnie bilon.
Sknerus.
Sknerus jest przerażony pewnego dnia. Dostał przesyłkę od Towarzystwa Opieki nad Bezdomnymi Goryłkami, jakie będą tego konsekwencje.
Dostał bezdomnymi.
Małpa w skarbcu to tylko kłopoty.
Patrz, ale chyba tu już nic nie znajdę. Ale wiesz, to nie jest tak... O, siatka. Siatki. Jakieś. O, ale chyba puste chyba. Ta druga coś ma chyba. Nie, śmieci chyba. Nie wiem. Nieważne, w każdym razie. Czekaj, lampę biorę. Bo ja idę sobie coś sprawdzić, dobra? Ale to jest chyba jakieś łóżko, czy coś? Ty, żyletki? Serio? Żyletki. Znaczy... Do golenia się, ale no.
Nie idź tam, gdzie się pali.
Nie, ja idę do góry.
Do góry?
No. Czemu nie? Tylko musiałbyś mi najlepiej...
Wiesz co, bo ta drabina taka średnia chyba, żeby ona się ruszyć.
To musiałbyś mi podtrzymać, bo...
Żeby ona nie rąbnęła.
Nie rąbnie, ale to im bardziej ja tu stoję. No weź podtrzymaj to może, na wszelki wypadek.
Guzik podtrzyma.
O.
W brzuchu u mnie już głodny jestem.
To idź se... Aha, idź se zjedz. Patrzę, co jest po prostu.
Daj, coś zjedz, coś nic nie ma. Nic?
Nic ciekawego. Czekaj, bo <laughs> trzymaj jeszcze to. Bo tak trochę... Ja sam poszedł tam do tego jeszcze. Nie tam, tylko sprawdzić po prostu, jak to wygląda.
Ale że tam?
No daj.
No nie idź tam, bo to już się pali wszystko.
Ale jak to wygląda? Ale jak to wygląda? A ja bym tam przeszedł.
Nie, nie idź.
Idę.
Mówię ci, nie idź.
Jest zona hardcora, tam są wyposażenie. A tutaj z boku.
No i co?
Stary, ty zawsze się... Kurwa. Zawsze się cykasz.
Nie widzisz, jaki stan jest?
No i... To pomału. O, na przykład przegapiłeś konika. A, ja se porobię foty jeszcze. Ja wiesz co.
A, tu jakieś zabawki jedynie. Zrobię fotę. No wiem. Ale stary, najlepsze jest to, że ty się cykasz, no. Tak, tego już bym się bał, tego już się cykam, stary.
Ale jak się
Bo to nie jest niedoczepione i to się rusza. No ale ogólnie, no, warto było tam pójść. Nawet dla tego konika. Nie wiem. No ja rozumiem, że ten dom jest w stanie tak trochę nie za bardzo. Ale stary, bez ryzyka nie ma czasem zabawy, pamiętaj. Wiesz, o co chodzi. Nie, aż czasem warto tak zaglądać, chociaż nawet że się zawala. No chodź. Tutaj.
Aha.
O. U. Tutaj jest takie echo. Ty, czekaj. Muszę coś ogarnąć w ogóle. Kurwa. Nie wiem, jak działają te starsze. Nie? A to jest to, co ja byłem na górze. Co, wychodzimy? No to widzowie, z wami kończę. Widzimy się w następnym, siemano.